Dystrofia mięśniowa Duchenne'a jest chorobą rzadką i występuje u chłopców, dlatego że dziedziczona jest w sposób recesywny związany z płcią. Po dziesiątym roku życia, najczęściej koło dwunastego, trzynastego roku życia, większość pacjentów traci umiejętność samodzielnego chodzenia. Później dołączają się do tego także zaburzenia czynności i siły mięśni kończyn górnych, zaburzenia ze strony mięśni oddechowych, no i w tle rozwija się także kardiomiopatia. Jeśli chodzi o ten standard leczenia i opieki, no to w pewnych elementach w Polsce jest on porównywalny z tym, jak to się dzieje w Europie Zachodniej. To są takie międzynarodowe zalecenia, które mówią o tej multidyscyplinarnej opiece, ale mówią też o lekach. I tutaj standardowym lekiem stosowanym w dystrofii mięśniowej Duchenne'a są sterydy. Natomiast na świecie pojawiają się jeszcze leki, które są warunkowo dopuszczone. Część leków jest zarejestrowanych w Stanach Zjednoczonych, to są tak zwane terapie exon skipping. W Europie warunkowo zarejestrowana jest terapia translarną, to jest taki preparat, który działa jedynie u pacjentów, którzy mają mutację nonsensowną, dlatego że on potrafi tę, tę właśnie postać mutacji ominąć, tworząc jakby most nad tym błędem genetycznym i dzięki temu tutaj wpływamy trochę na samą przyczynę powstawania choroby. Dzięki temu tworzeniu tego mostu te, ta dystrofina, produkcja jej może być zachowana. Niestety tej, tej, ta terapia, zarówno exon skipping w Polsce dostępne są jedynie w ramach badań klinicznych, także terapia translarną też jest, czyli atalurenem też jest dostępna jedynie w ramach badań klinicznych w Polsce. Pacjenci w krajach europejskich, w tym także w Polsce, osiągają trzydziesty i czterdziesty rok życia. To dzięki właśnie multidyscyplinarnym zespołom i zastosowaniu sterydoterapii. No oczywiście to dotyczy tych pacjentów, którzy są też i ich rodzin, które są bardzo współpracujące i które tutaj robią wszystko, żeby to zdrowie zachować jak najdłużej. No wydaje się, że gdybyśmy do tego dołączyli lek, który wpływa na defekt genetyczny, to prawdopodobnie te sukcesy i, i ten czas do wystąpienia przewlekłej niewydolności oddechowej byłby zdecydowanie dłuższy.